This contraption we come up with, it better by God work.
Lepiej, żeby to ustrojstwo zadziałało.
It's gonna work.
Zadziała.
I'm freezing my ass off.
Zaraz zamarznę.
Today, me and Jerry, we're gonna mash in, and we're bringing our water wheel system out here to the still site, which will help us keep our mash warm through the winter while we're not even here.
Dziś nastawiamy zacier i podłączymy koło wodne, które pozwoli go grzać przez całą zimę. Nawet pod naszą nieobecność.
All right, I'm gonna fire up, Jerry.
Podpalę gaz.
Woohoo! Like to got my damn eyebrows.
Prawie straciłem brwi.
Feels good on this cold morning, don't it?
To przyjemne, gdy jest tak zimno.
Oh, man. I will set this wheel up.
Ustawię koło.
We're trying to beat out Richard and Craig, and so we got to get this thing fixed here today, make it work right so we can leave the woods and depend on this system to keep our mash at a certain temperature rate.
Chcemy przegonić Richarda i Craiga. Więc musimy uruchomić to dzisiaj, żebyśmy mogli wyjechać z lasu i nie myśleć o pilnowaniu temperatury.
We're in business, baby.
Jesteśmy w domu.
Yeah! That ought to keep a battery charged, shouldn't it?
To powinno naładować akumulator.
Hell yeah, will.
Pewnie.
Wow. This mash made it.
Zostało nastawić zacier.
All right, give me some corn.
Dawaj kukurydzę.
Don't let it, by God, burn. Kinda corny, ain't it?
Nie przypal jej,
Kinda corny.
You know, Richard and Craig, they kinda killed mine and Jerry's season.
ładnie pachnie. Kukurydzą. Richard i Craig zamordowali nasz sezon.
That's gonna be another good mash.
To będzie dobry zacier.
You better. So our only choices is to keep making liquor through the winter.
Zostało tylko pędzić przez całą zimę.
So we're mashing in the old-timey basic corn recipe.
Nastawiamy zacier według klasycznej receptury.
We just boil the corn down, let it work off, and have that good corn-flavored moonshine, which everybody loves.
Gotujemy kukurydzę, czekamy aż sfermentuje i pędzimy kukurydziany bimber, który się świetnie sprzedaje.
And hey, it sells very well. Oh, let's get these grits
Przelejmy tę kaszkę.
Ready?
Hell, I reckon.
Gotowy? Pewnie.
Ooh, a stick.
Ale glut.
All right.
Get this sugar in there.
Teraz cukier.
There we go.
To jest to.
All right.
Give her a stir, my friend.
Zamieszaj, przyjacielu.
Give her a stir.
Get the old sugar stirred in.
Mieszamy cukierek.
Lay it in there, baby.
Dawaj wodę.
While that's topping off of water, you wanna make this thing work?
Dolej do pełna i niech pracuje.
All right, so what we gotta do here, put the thermal probe, make sure it gets this tube right.
Musimy jeszcze wprowadzić czujnik temperatury przez rurę i podłączyć
Got a thermostat in it.
Well, this way it can actually breathe.
termostat. Zacier będzie
Mm-hmm.
Keep an eye on the temperature all at the same time.
oddychał, a my będziemy mogli sprawdzać temperaturę.
Hell yeah. It come right on out.
Nice.
Wychodzi z drugiej strony.
So this is gonna tell us when to kick on and kick off.
Czujnik będzie sterował włącznikiem i wyłącznikiem.
Mm-hmm. So just put this to the side right here.
All right, Jim.
Ustawię to z boku, dobra?
That is plugged in.
Podłączone.
Let's get our burner.
Teraz palnik.
Check.
Jasne.
Here, let's turn it sideways.
Postaw go na boku.
This is the ignite.
To jest zapalnik.
Like that right there. Oh, perfect.
Ustawię go tak, idealnie.
Cool, cool.
Give us a test drive, see if this thing will fire up now.
Sprawdźmy, czy zadziała.
We got power,
Mamy zasilanie.
We got power.
and it should be fixing to come on.
Tak jest. Zaraz się włączy.
So this is a, the threshold below sixty.
Ustawiłem go na szesnaście stopni.
Mm-hmm. Is it supposed to be sparking right now?
Powinien już iskrzyć?
It should be sparking right now.
Powinien.
Man, it's sparking.
Czemu nie iskrzy?
I don't know what the hell's going on with this.
Nie wiem, co się dzieje.
Could it be the ground?
Może masa?
No, we got good ground.
Podłączona.
Well, Jerry, do you know what's wrong with it?
But I can, I don't understand it.
Wiesz, co jest nie tak? Nie rozumiem.
This thing is,
You know what that means?
Wiesz, co to znaczy?
what does that mean?
Co?
That means I definitely don't know what the hell's wrong with this thing.
Że ja na pewno nie wiem, czemu nie działa.
All these wires and gadgets going on.
Tyle tu kabli i gadżetów.
All I know is we gotta get this damn mash warm.
Wiem tyle, że musimy podgrzać zacier.
I know, I know, we gotta
Wiem o tym.
We got mash in the barrel we can't do
get it warm.
Zacier w kotle jest
nothing with.
We gotta get this thing going or our mash is gonna go to crap.
bezużyteczny. Muszę to odpalić, żeby się nie zepsuł.
Well, I wish there was more I could do to help you, but right now all I see is a bumbled up damn mess.
Chciałbym ci pomóc, ale widzę tylko pomieszanie z poplątaniem.